Dwie sekundy i lecimy, nie śpimy, nie lecimy, nie śpimy. Ajajaj. Tu, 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 tu. O, podziękowałem. <laughs> Aby skoczyć, tak? O, mogę skoczyć? O. Dobra, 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 dobra. No, jakbyście chcieli pograć, to o. Jest tu taki fajny link na mój Discord. Możecie dołączyć do ekipy i możemy sobie tutaj normalnie pograć. O kurde, ucieka mi tu. Wracaj, wracaj, wracaj do. O, mam go, mam go. Jest, jest, jeden, już jeden. O, dobra, dobra. Kolejny nam wpadł. O. O, dobra, dobra. Mam tą piłę. A, dobra. O, pięknie, pięknie. Lat czterdzieści dwa. No. O, dobra, mam go, mam go. Pięknie, pięknie. Dwóch załatwiłem <laughs> po kolei. Kurde. Uhuhu. Ale to kurde, takie chyba jakieś... Ojej, panie, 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 panie. No i po co ci to było? Po co? O, kurde. Niby, że lepszą pompę miał. U? A, kurde, kurde. Prawie, prawie. <laughs> Ale ilu ubiłem, no kurde, to nie do wiary było. No. Fajny mecz, fajny.